Dzisiaj finał Eurowizji. Jak już wiemy, odbędą się one bez reprezentantki Polski, która już na etapie półfinałów pożegnała się z tegorocznym konkursem. Jednak nie to jest tematem odcinka, gdyż wielu z Was pewnie ciekawi, ile zarabiają gwiazdy Eurowizji. Zacznijmy jednak od przedstawienia, dla tych co nie wiedzą, szybkich faktów na temat Eurowizji. Pierwsza Eurowizja miała miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Jest organizowana przez Europejską Unię Nadawców. Pierwszy konkurs eurowizyjny odbył się w Szwajcarii. Co do zasad, każde państwo członkowskie Europejskiej Unii Nadawców ma możliwość zgłoszenia jednego wykonawcy, który reprezentuje ich kraj. Konkurs odbywa się raz w roku. Jednakże, co ciekawe, Eurowizja nie jest do końca stworzona tylko dla państw europejskich. Eurowizja przyciąga ogromne audytorium. W ostatnich latach finał Eurowizji oglądało na żywo ponad sto osiemdziesiąt milionów widzów. Eurowizja to prawdziwa międzynarodowa konkurencja. Oprócz prestiżu wygranej, uczestnicy walczą także o przychylność publiczności, telewidzów i jury. W historii Eurowizji było wielu znanych zwycięzców, którzy odnieśli sukces na międzynarodowej scenie muzycznej, na przykład takich jak szwedzki zespół ABBA, znana z wykonania najbardziej rozpoznawalnego utworu w Titanicu Celine Dion, kolejna szwedzka wokalistka Loreen, czy reprezentująca Austrię dama z brodą, czyli Conchita Wurst. Jednak Eurowizja nie jest do końca pozbawiona kontrowersji. Niektórzy twierdzą, że głosowanie podczas Eurowizji może być zmotywowane nie tylko jakością występu, ale także politycznymi sympatiami lub antypatiami między krajami. Istnieją podejrzenia, że niektóre państwa oddają swoje głosy na podstawie sojuszów politycznych lub sporów międzynarodowych, zamiast na rzeczywistą wartość muzyczną. Niektóre występy podczas Eurowizji mogą zawierać elementy polityczne lub społeczne, co prowadzi do kontrowersji. Przykładowo występy dotyczące praw człowieka, kwestii migracyjnych lub konfliktów międzynarodowych mogą wywołać debatę na temat odpowiedniego miejsca dla polityki w ramach wydarzenia muzycznego. Istnieją przypadki, kiedy państwa lub artyści podejmują decyzję o bojkocie Eurowizji ze względów politycznych. Może to być w odpowiedzi na działania lub wydarzenia międzynarodowe, które uważane są za sprzeczne z wartościami reprezentowanymi przez Eurowizję lub jako protest przeciwko polityce konkretnej organizacji lub kraju. Proces wyboru reprezentanta kraju również może być podatny na wpływy polityczne, charyzmę czy też nawet wygląd potencjalnego kandydata. Decyzje dotyczące selekcji artystów mogą być podejmowane w kontekście relacji międzynarodowych, a wybór nie zawsze odzwierciedla wyłącznie kryteria muzyczne. Eurowizja, choć jest wydarzeniem muzycznym, często staje się areną, na której można dostrzec i analizować subtelne oraz otwarte napięcia i interakcje polityczne między krajami uczestniczącymi. Za sam występ w Eurowizji, ani za jej wygranie nie ma żadnych nagród pieniężnych, ale to tylko oficjalnie, gdyż Eurowizja może być świetną platformą reklamową dla artystów. Zwycięzca może liczyć na zwiększoną popularność i możliwość koncertowania na całym świecie.
Dodatkowo reprezentując swój kraj, artyści mogą korzystać z wsparcia finansowego od swojej narodowej telewizji publicznej lub innych sponsorów. Jednak bezpośrednie zarobki związane z samym udziałem w konkursie oficjalnie wynoszą okrągłe zero. A jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków dotyczących takich wydarzeń jak Eurowizja, to dajcie łapkę w górę, subika i napiszcie coś fajnego w komentarzu. A teraz życzę Wam bogatego dnia i sporej dawki emocji podczas dzisiejszego finału Eurowizji dwa tysiące dwudziestego czwartego. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.